Dzień dobry, czy jest Ewka? Tak, Zosiu, wejdź do środka. Ewa! Już idę, mamo! Co tam, Zosiu, jak ci minął dzisiaj dzień? A dobrze, dziękuję, że pani pyta. E, dzisiaj dzień minął mi całkiem szybko, bo szybko skończyłam lekcję. O, Zosia, cześć! Chcesz gdzieś iść? Co będziemy robić? Cześć, tak sobie pomyślałam, że może chciałabyś pójść do parku wodnego razem ze mną. Do parku wodnego, ale mm, bilety są bardzo drogie. To co, ja zapłacę za nasze wejście. E, mm, wiesz, Zosiu, dziękuję, ale będę się źle czuła. Ostatnio kupiłaś mi farbki, zabrałaś mnie też do pracowni artystycznej i ja nie chcę, żebyś zawsze to ty za mnie płaciła. Niestety, kochanie, ja nie mogę pokryć kosztu twojego biletu akurat dzisiaj. Och, wielka szkoda. Chciałam pójść do parku wodnego, pojechać też z tobą do wesołego miasteczka bym chciała. Jest tyle ciekawych miejsc, które chciałabym razem z tobą zwiedzić. Jeszcze nie raz będziecie miały okazję pójść do wesołego miasteczka albo do parku wodnego. Hej, Zosia, wiesz co? Wpadłam na pewien pomysł. No jaki pomysł? Zrobimy lemoniadę i będziemy ją sprzedawać, a za zarobione pieniądze pójdziemy do parku wodnego. O, to jest wspaniały pomysł, Ewcia. Pomogę wam zrobić lemoniadę. Juhu, super! Ale wiesz co, Zosiu, chyba powinnaś się przebrać. W tym stroju na pewno nie będzie ci wygodnie. Hej, chodź do mnie do pokoju, ja pożyczę ci jakieś rzeczy. No dobra, niech będzie. O, tak jest o wiele wygodniej. Moja mama zawsze każe mi nosić mundurek, kiedy idę do szkoły, kiedy jestem w szkole, kiedy wracam ze szkoły. Nawet w domu mama lubi, kiedy mam na sobie mundurek, a ja zdecydowanie bardziej wolę takie wygodne rzeczy. Teraz będziesz się czuła o wiele bardziej komfortowo. Okej, idziemy robić lemoniadę. No dobrze, dziewczynki, potrzebne Wam będą oczywiście cytryny. Mamy też jedną limonkę. Jak najbardziej możecie ją dodać do swojej lemoniady. Możecie też dosypać odrobinę cukru, aby lemoniada była smaczniejsza. Dobrze, mamo, dzięki, że nam pomagasz. Nie ma sprawy. Pół godziny później. Wow, zrobiłyśmy całe mnóstwo przepysznej lemoniady. Dziewczynki, możecie ją iść sprzedawać do parku. Mamo, to świetny pomysł. No to dalej. He, Ewka, no chodź, idziemy. Dobra, dobra, no przecież idę.
Byłoby super, gdyby udało nam się sprzedać całą lemoniadę. Wtedy zarobiłybyśmy dużo pieniędzy. A po ile będziemy ją sprzedawać? A, no nie wiem, cztery złote za kubeczek? A może pięć? Pięć złotych za jeden kubeczek. Pięć złotych to za dużo, nikt jej nie kupi. No dobra, to niech będzie cztery złote. Dzień dobry panu.
O, dzień dobry, dziewczynki.
Chciałybyśmy zaprosić pana na przepyszną lemoniadę.
Lemoniadę? Hmm, cytrynową?
Oczywiście, proszę pana, jeden kubeczek kosztuje tylko cztery złote. Lemoniada jest bardzo orzeźwiająca.
Hmm, hmm, hmm. No dobrze, poproszę jeden kubeczek.
Proszę bardzo, poproszę cztery złote. Ciociu, tam dziewczynki sprzedają lemoniadę, ja też chcę lemoniadę.
Proszę bardzo, dziewczynki, reszty nie trzeba.
O, dziękujemy bardzo. Ach, ta lemoniada na pewno jest ohydna.
Mm, spróbujmy. O, o rety, jaka pyszna lemoniada! W życiu takiej dobrej nie piłem.
Cieszymy się, że panu smakuje. Do widzenia. Dzień dobry, może chcielibyście kupić przepyszną lemoniadę? Jest wyśmienita. Ja chcę! Ciociu, kup mi lemoniadę. Ach, no dobrze, ile kosztuje jeden kubek? Jeden kubeczek kosztuje cztery złote.
Co? Cztery złote?
Ciociu, no proszę. Mogę kupić za trzy. Proszę pani, cztery złote to i tak dobra cena. No właśnie. Ach, no dobrze, niech będzie. Babcia! Babcia! Ja też chcę lemoniadę. O rety, a cóż to za lemoniada? Babcia, no kup mi. Dobrze, dobrze, kupię. Proszę bardzo, twoja lemoniada. Dziękuję. Ciekawe, czy dobra. My też poprosimy kubeczek. Godzinę później. O rety, świetnie nam idzie. Sprzedałyśmy cały dzbanek, no i twojego zostało jeszcze pół. Zobacz, ile pieniędzy udało nam się uzbierać. Juhu! Jak tak dalej pójdzie, to będziemy mogły iść do parku wodnego w ten weekend.
O, nie do wiary! A Zofia?
A Kaja?
A co ty tutaj robisz? Tak ubrana? Jak ty wyglądasz?
Cześć!
O, cześć.
E, to koleżanki z mojej szkoły prywatnej. Domyśliłam się po mundurkach, wszystkie wyglądacie tak samo.
Ach, wy za to wyglądacie ohydnie. Zofia, co ty na sobie masz?
No ja... E... Dziewczyny, sprzedajemy lemoniadę. Może chciałybyście skosztować?
<laughs> Sprzedajecie lemoniadę? Zofia, czy my o czymś nie wiemy? Czy ty stałaś się biedna, że musisz lemoniadę w parku sprzedawać? Ja nie... E... Hej, Zosia, no powiedz prawdę. <laughs> Zosia? Przecież ty nie lubisz, jak się do ciebie tak mówi. Zdecydowanie wolisz Zofia. Yy, wcale nie, tylko wy zawsze tak do mnie mówiłyście. Yy, ja... Ym... Hej, o co tu chodzi? Dziewczyny, z czego się śmiejecie? <laughs> No jak to z czego? Och, dziewczyny naszego pokroju nie mogą sprzedawać lemoniady w parku. Jak się w szkole o tym dowiedzą, to będziesz pośmiewiskiem. E, no to może nie mówcie o tym nikomu. Zaraz, zaraz, to ty się wstydzisz? No wiesz, bo... E... <laughs> Jak tu się nie wstydzić? Takiej koleżanki. O rety, pośmiewisko, nara. E, czekaj, czegoś nie rozumiem. Czy ty się mnie wstydzisz? Nie, ciebie nie. Po prostu one są takie wredne i dziwne i teraz, wiesz, poopowiadają w szkole, że ja sprzedawałam lemoniadę w parku i wszyscy będą się ze mnie śmiać, bo do mojej szkoły chodzą takie dzieci właśnie, wszystkie są bardzo bogate, <laughs> tak jak ja, no i oni nic nie rozumieją. Ja, ja cię lubię bardzo i ach, nie gniewaj się na mnie. Ja się nie gniewam, raczej jest mi przykro, że masz takie dziwne koleżanki. Właściwie to to nie są moje koleżanki, ja z nimi tylko do szkoły chodzę. <laughs> Rozpowiemy o tym wszystkim w szkole, prawda? Oczywiście, że tak. Niech wszyscy się dowiedzą, że Zofia musi sprzedawać bidulka lemoniadę w parku. Mm, wiesz co, wolałabym już pójść do domu. E, no dobra, jak wolisz. Kilka minut później. Hej, mamo, wróciłam. Cześć, kochanie, a co to za mina? Zobacz, uszyłam ci nową bluzkę i spodenki. Podobają ci się? Podobają, podobają. Dziękuję bardzo, mamo. Ale zaraz, Ewcia, o co chodzi? Co się stało? Czemu masz taką minę? Przecież widzę, że udało wam się zarobić dużo pieniędzy. No, ale do parku przyszły koleżanki ze szkoły Zosi i one są okropne, mamo. One są takie, wiesz, nowobogackie, co to nie ja. Mnóstwo pieniędzy i one się ze mnie śmiały. I, i w sumie to z Zosi też, że sprzedawałyśmy lemoniadę. No i czym ty się przejmujesz? Bo wydaje mi się, że teraz Zosia będzie miała w szkole przechlapane. Te dziewczyny będą się z niej naśmiewać. Czy Zosia naprawdę musi chodzić do szkoły prywatnej? Czy nie może chodzić do takiej szkoły jak ty, szkoły publicznej? Mogłybyście razem chodzić do klasy? Och, to by było wspaniałe, mamo! Bardzo bym chciała. Może się uda od przyszłego roku szkolnego.
Już w kolejnym odcinku dowiemy się, czy Kaja i Dagmara naprawdę rozpowiedzą w szkole, że Zosia sprzedawała lemoniadę ze swoją koleżanką Ewką. Subskrybujcie kanał Bajolanki i bądźcie na bieżąco z każdą nową historyjką Toca Boca. Zapraszam Was również na mój drugi kanał Topik i Topcia. Do usłyszenia, kochani. Pa!